Gdzieś pod statkiem ocalałych śpi sobie smacznie wykurwiście wielki aligator, któremu Jade zrobiła pranie mózgu, gdy ten był jeszcze kijanką. Szefowa Umbrelli uśmiecha się złowieszczo, pokazując Albertowi jakiegoś typa w słoiku, ale szkoda zawracać sobie nim dupy, bo nic więcej w tej kwestii nie będzie wyjaśnione. Młoda Billy i Jade zostają zawiezione do swojej hacjendy przez typa z Umbrelli tylko po to, aby mogły spróbować uciec, ale udaje się tylko Jade. W przyszłości dziewczyny trzymają się za ręce, patrząc, jak zombiaki rozrywają na strzępy szturmowców, ale dzięki zamieszaniu Jade udaje się uciec na statek i każe wypuścić swojego krakena.
Release the Kraken!
Młoda Billy schwytana przez Umbrellę pokazuje szefowej, jaką malinkę zrobił jej pies w pierwszym odcinku. Jade, jak to typowa kobieta, nie mając do kogo zwrócić się o pomoc, uderza do chłopaka, którego przez cały czas olewała. Prosi hakiera Bonzo o pomoc w uratowaniu siostry z laboratorium Umbrelli, a jako że tamten wciąż liczy, że wydostanie się z friendzonu, to się zgadza. Kiedy w przyszłości duża Billy bawi się swoim tabletem, z wody wyłania się forfiter.
Siema, siema, kurwa, witam.
Duża Jade, szczęśliwa, że najprawdopodobniej zrobiła ze swojej siostry karmę dla aligatorów, orientuje się, że jej córka postanowiła spierdolić ze statku wprost na plażę, gdzie poza zombie i Umbrellą popierdala wielki aligator. W laboratorium na małej Billy mają być przeprowadzane eksperymenty, ale ta nie lubi igieł, więc wbija strzykawkę w oko doktora, a szefowej szpeci ryło, po czym ucieka. Aligator robi niezły rozpierdol w szeregach Umbrelli, jednak postanawia trochę się ochłodzić, kiedy dostaje serię z dronów dużej Billy. Jade wraz ze swoim chłopem, ale nie ojcem tej dziewczynki, wyruszają w poszukiwaniu córki, ale wkurwiona Franca chce im wskoczyć na tego i rozwala im ponton. Czy on przypadkiem nie miał być przez nich kontrolowany? What the fuck? W przeszłości Jade i Hakier odnajdują Billy oraz braci Albertów, ale z tego szczęścia Billy odpierdala i wgryza się w Bonza. Kiedy papa Albert mówi mamie Bonza, że może go wyleczyć, ta wykorzystuje sytuację, aby pozbyć się gówniarza i strzela mu prosto w głowę.
Oh dear, how sad, never mind.
Córka Jade chodzi jak sierota po okolicy, szukając guza, więc odnajduje go w formie Walligatora, ale ten jakoś jej nie je, bo jest córką głównej bohaterki czy coś. Po przyjęciu kilku rakiet na bebech krokodyl umiera. Szkoda, bo to jedyny bohater, któremu tutaj można było kibicować. Jade odnajduje córkę, Billy odnajduje Jade i po krótkim pierdololo Jade oferuje jej, że się podda i pójdzie z siostrą w zamian za bezpieczeństwo córki, ale siora mówi, że woli młodsze, więc porywa młodą, a Jade daje prezent w postaci ołowiu prosto w brzuch.
W przeszłości siostry oraz bracia Weskerowie, nie wiedząc jak zakończyć ten serial, postanawiają wysadzić w powietrze laboratorium Umbrelli. Jako że ktoś musi się poświęcić, aby odpalić bombę, wybór pada na papę Alberta, który zostawia swoje córki pod opieką tego drugiego, popierdolonego. Zaraz, zaraz, ale dlaczego? No przecież nawet ten pojebany brat mówi w pewnym momencie, że on się może poświęcić. Dlaczego zostawiłeś ich pod opieką psychopaty? Co za... Kto to kurwa wymyślił? Papa Albert daje dziewczynom adres, gdzie mają się zgłosić po pomoc i wysadza laboratorium w pizdu. Stara Jade patrzy, jak jej dziecko odlatuje z siostrą, a młoda Jade czyta karteczkę od ojca, która ma nam wmówić dwie rzeczy. Po pierwsze, że ten pierdolnik ma jakieś powiązanie z grami, a po drugie, że dostaniemy kolejny sezon. <laughs> Błagam, proszę nie.